To jest, proszę Państwa, model kalenicy. Kalenica charakteryzuje się tym, że musi być od góry uszczelniona elementem należącym do systemu pokrycia. Tu mamy dachówki, to jest gąsior ceramiczny dopasowany do kształtu i koloru tych dachówek. Kalenica musi być uszczelniona w ten sposób, aby te elementy nie pozostawiały zbyt dużo miejsca dla wiatru, który niesie ze sobą w tym miejscu akurat bardzo dużo opadów. Jeżeli pada nawet średni deszczyk, to przy nim zawsze wieje jakiś wiatr, to proszę wierzyć, w tym miejscu ten wiatr jest silniejszy. Dlaczego? Dlatego, że to jest bariera dla tego wiatru i on tutaj kręci. Z tej strony napiera, jeżeli z tej strony wieje, a z tamtej strony zasysa. To wszystko powoduje, że tutaj powstają zawirowania, które wpychają opady pod gąsiory. W związku z tym stosuje się różnego rodzaju uszczelki, które zapobiegają dostaniu się tych opadów w nadmiarze, bo absolutnie nie powodują, żeby się one tam nie dostały. One zawsze częściowo się tam dostaną. Chodzi o ograniczenie i to jest bardzo ważne. Oczywiście i, sami Państwo rozumiecie, że jest różnica między wilgocią a, a szklanką wody. I to jest mniej więcej tego typu różnica. Jeżeli zostawilibyśmy to bez uszczelnienia, tam byłoby zawsze mokro. A najgroźniejszy jest śnieg. On jakby tu wpadł, mógłby wypełnić dosłownie całą połać dachu, zejść aż do okapu, a to już dla dachu nie byłoby zbyt dobre. Uszczelki stosuje się różne. W tej chwili są bardzo popularne i słusznie uszczelki metalowe. Tu mamy taką uszczelkę z powlekanego aluminium. Ona ma na krawędzi zawsze taśmę przeważnie butylową, może być również kauczukowa, którą to taśmą po dopasowaniu uszczelki do pokrycia mocujemy ją. Ona się po prostu tutaj przykleja i dopiero na to mocujemy gąsiory. W pokryciach blaszanych jest w sumie podobnie i jeżeli pokrycie blaszane ma być wentylowane, czyli pod spodem, pod nim wzdłuż kontrłaty ma przepływać powietrze, to też ta uszczelka powinna być przewiewna. Proszę zobaczyć, mamy tutaj w tej uszczelce dziurki, które są tak skonstruowane, aby woda nie wpadała, a powietrze wychodziło. To samo powinno być pod pokryciami blaszanymi. To jest oddzielny temat, dlatego że pod pokryciami blaszanymi bardzo często układa się uszczelki, które Blokują przepływ powietrza i to czasami stwarza bardzo duże problemy, bo przestrzeń pod blachą nie jest wentylowana. Na szczęście w dachówkach nikt nie wpada na takie pomysły i w tej chwili stosuje się wyłącznie uszczelki przewiewne, a metalowe dlaczego są lepsze? No dlatego, że po prostu stal dużo jest, stal, przepraszam, metal jest dużo, dużo, dużo trwalszy. Tu asortyment jest bardzo duży, te uszczelki mogą być tak dobrane, żeby było je ledwie widać, mogą lekko wystawać. Dość istotny jest kolor, ale z dachu, na, z dołu nie widać tego tak aż bardzo, żeby to było decydujące. Tu decydują te walory przewiewności i trwałości.